Siema, siema widzów, dzisiaj będziemy robić coś, co ja bardzo, bardzo, bardzo nie lubię robić, czyli będziemy oglądać kamerzystę. Pierw chciałbym wam pokazać coś, co na jego story on udostępnił, co według mnie <laughs> przesada to jest mało powiedziane chyba. Zostawcie tylko łapkę, jakbyście mogli, o nic więcej dzisiaj nie proszę, żadne subskrypcje, żadne zebranka, po prostu chciałbym twojego lajka, dziękuję ślicznie, jeżeli zostawiłeś lajka, jeżeli nie, mam nadzieję, że coś złego ci się stanie. Ale spokojnie, i tak cokolwiek złego by ci się stało, i tak nie będzie aż takie złe, jak to, co się stało <laughs> dziewczynie kamerzysty. Dziewczynce bardziej niż dziewczynie. Kamerzysta ze swoją dziewczyną już się znają ponad dwa lata, gdy ona jeszcze miała czternaście czy piętnaście lat, coś takiego. E, raczej całe backstory już e, znacie do tego. No i wyjechali sobie teraz do Egiptu, tam nagrywać filmy czy coś takiego, nie mam pojęcia. Oni się wszyscy dziwili ogólnie, że niepełnoletnia z innymi jakimiś nazwiskami w jakiejś grupie do Egiptu przyleciała i się dziwią, że ją sprawdzali. No, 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 no wiadomo, że jak bez rodziców przylatuje, pewnie nawet bez zgody rodziców, to no trudno ich wpuścić. Ale tak to jest, jak się ma nieletnią dziewczynę, no ale cóż. No i w tym Egipcie kamerzysta sądził, że wrzucenie takiego story to jest idealne. Ogólnie ona się ukrywa, widać, że ona jakoś mega nie chce się pokazywać, by na, przynajmniej na jego filmach, bo na Instagramie to ona je za chwilę mnie wyprzedzi z followersami, więc widzowie, followujcie mnie proszę. <laughs> W momencie, gdy ona mnie wyprzedzi, ja też będę musiał się przespać z jakimś yy, dziesięcio... Yy, nie, ile on, ile kamerzysta ma więcej od niej? dziesięć lat? Chyba coś takiego. No, takie tam życie siedemnastolatki, gdzie twój y, sugar daddy dziesięć lat starszy od ciebie wbija ci y, do toalety, podczas gdy załatwiasz swoje sprawy i pokazuje cię na story, gdzie go ogląda pewnie setki tysięcy ludzi. <laughs> Naprawdę już mi nawet jej nie szkoda, wręcz nawet się cieszę, bo zasłużyła na to w pewnym sensie, tak? Ale oczywiście <laughs> nie zgadniecie, co Kasia będzie niedługo zakładać i co będzie robić. Dokładnie. Zostanie youtuberką, u Terniza się to dowiedziałem, on, on to jest naczelny fan kamerzysty. Kumacie, jest kanał na YouTubie, który jest dedykowanym jakby największym fanem kamerzysty i daje wszystkie newsy z tego loru kamerzysty tam, ja pierniczę.
Że projekt będzie za trzy tygodnie. I oczywiście, moi drodzy, projekt będzie cały w oparciu pewnie o te cztery osoby, czyli Kasia, kamerzysta, trener i psychofanka, czyli Wiolka. I moi drodzy, zapowiada się całkiem ciekawie. Zobaczmy
Nie, no nie. <laughs> Nie możesz mówić, że coś będzie y, ciekawe w pozytywnym sensie, jak gadasz o jakimś projekcie kamerzysty. Nie, nie. Może być ciekawie w negatywnym sensie, że ciekawie co tam y, zrobią w tym Egipcie, czy pójdą do więzienia, czy coś, ale nie, że pozytywnie będzie ciekawie. Nie, nie, Ternis, źle.
sobie, co napisała właśnie Kasia na swoim Instastory, więc zapraszam. Zadano jej pytanie, czy chciałabyś też śpiewać, czy raczej być youtuberką. Ona być youtuberką, za dwa tygodnie pierwszy
<laughs> Ja wiedziałem, że tak się skończy. <laughs> No i co? <clears throat> Kamerzysta sobie stworzył kolejną młodą influencerkę. Ona dostała swoje marzenie. Gdzieś tam przeczytałem, że jej znajome z, ze szkoły zawsze mówiły, że... W sensie ona zawsze im mówiła, że ona chce być gwiazdą i tak dalej. I dlatego też stała pod bramą kamerzysty, gdy kamerzysta ją spotkał. Jako widzka czternastoletnia. No cóż. <laughs> A teraz kij z tym. Nie chcę tam dalej, ją nagrywa na kiblu, na story. Yy, obejrzmy sobie teraz film kamerzysty, który mnie, widzowie, naprawdę zaciekawił. Zaciekawił ze względu na tytuł i miniaturkę. Jak daleko posunie się za pieniądze, czyli coś, co i tak kamerzysta co chwilę nagrywał na jego kanale, ale teraz tak bez, bezpośrednio to będzie robił, czyli będzie jeszcze gorzej. Ogólnie to nie wiem, czy wiecie, ale ja dla widzów kamerzysty przygotowałem specjalnie playlistę, żeby mieli co sobie pooglądać, jak znajdą kiedyś mój kanał. Bardzo polecam, jeżeli macie jakiegoś znajomego, niestety, który ogląda kamerzystę, to to, to jest playlista dla niego. <laughs>
Stary, ja przyszedłem sobie obejrzeć twoją chatę w Szczecinie i jest prestiżowa, jest dużo lepsza niż w Warszawie, ale mniejsza o to, nie o tym mieliśmy gadać.
Stary, po co tu przyszliśmy, no?
Słuchaj, mam pojeba, który za czasy zrobi wszystko i zagrałbym z nim w milionerów, słuchaj.
Jakiego pojeba?
No pojeba po prostu za czas jest tak pazerny rośnie na czasy, że zrobi wszystko.
Kolejne zagranie manipulacyjne kamerzysty, które zawsze robi, czyli ten chłop, naiwniak, małpa, szympans, nie wiem kim on jest, on zawsze udaje, że to jest jego pomysł na film i jak widzom się nie spodoba pomysł na film, to nie jest wina kamerzysty, bo kamerzysta tylko nagrywa i wrzuca na jego kanał, a pomysłem był Push Barber, czy jak on tam ma. No... To, to w sumie mądre nawet zagranie w sumie. Ale bierzcie pod uwagę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu to i tak jest pomysł kamerzysty w stu procentach, no bo kto mógł wpaść na pomysł, że o, zapłaćmy ludziom pieniądze, żeby się poniżyli jak najbardziej. Hmm. <laughs>
Ale w co byś zagrał?
W milionerów z nim, słuchaj.
Czyli?
sto złotych, nie wiem, skocz z balkonu, dwieście złotych, Stary, on by za piętnaście złotych skoczył z tego balkonu, nie?
I co, myślisz, że ktoś by skoczył z balkonu i połamał sobie nogi?
Naprawdę. sto złotych, kurwa, no skocz z balkonu, dwieście złotych zjedz gówno świni. Wyobrażasz to sobie? Typ za dwieście złotych je gówno świni. Za
Jezus, nie mów tak, bo za chwilę normalnie kamerzyście to aż chyba się mokro zrobi od tych pomysłów. On, on to uwielbia patrzeć, jak ludzie się poniżają za pieniądze. Ogólnie chyba lubi patrzeć, jak ludzie cierpią, biorąc pod uwagę jego przeszłość z es em esami premium, co mu to w ogóle nie przeszkadzało, tym bardziej, że dalej potem oszukiwał swoich widzów i robił na nich pieniądze w taki sposób, że oni po prostu tracili, koniec, kropka. Na przykład swoje dane, które musieli wpisać tam, gdzie on reklamował, że o, zgarnijcie sto pięćdziesiąt złotych w kryptowalutach za darmo, tylko wpiszcie swój dowód, coś tam, no. <laughs> Tak, on to robił.
trzysta, nie wiem, liżę.
Ale to w Milionerach chyba troszeczkę inaczej to wyglądało. sto, dwieście, pięćset, tysiąc, dwa tysiące, pięć tysięcy, dziesięć koła.
No to możemy, jeśli ci tak pasuje, to możemy tak.
O Jezus, naprawdę? <laughs> Ja to myślałem, że kamerzysta powie, o przecież w Milionerach to inaczej wyglądało. W Milionerach mieli pytania, a nie wyzwania, żeby zdobyć milion. Ale nie, mu tylko o hajs chodziło, że stopnie hajsu są inne w Milionerach niż tutaj. No, hmm, porównajmy milionerów na T V N do tego, no. Czym się różnią? Bierzcie to pod uwagę i trzymajcie to w głowie cały czas.
Patrz stary, przyprowadziłem ci Dominik.
Siema, jestem pojebany, zrobię wszystko dla pieniędzy.
E,
Cześć, sorry.
What the fuck?
<laughs> No stary, mówię ci, że fajny rośnie na odcinek idealny.
Ale co, on w sensie zrobi wszystko, tak?
No stary, no zobacz.
Tak, zrobię wszystko dla pieniędzy.
Już i tak zrobiłeś najgorszą rzecz, jaką mogłeś dla pieniędzy i atencji, czyli wystąpiłeś na filmie kamerzysty. Jakby to już wystarczy. Gorzej chyba nie może być, prawda? Czy może? <laughs> Mnie ciekawi, gdzie takich ludzi w ogóle znajduję, że o, wystąpię na filmie u kamerzysty, o, zrobię wszystko dla pieniędzy, no. Bo wiecie, jedna rzecz upokorzyć się dla pieniędzy, a druga rzecz upokorzyć się na kanale kamerzysty dla pieniędzy, nie?
No, będzie fajny odcinek, zobaczysz.
E, czyli zagramy w milionerów, tak?
Tak.
Ale to, to chyba ty będziesz wymyślać te zadania, bo stary, ja, ja chyba... <laughs>
Ponownie kamerzysta zwala winę na tego gościa w fioletowych yy, włosach, że nie no, przecież ty będziesz wymyślał pytania, ja nie, ja tylko będę nagrywał, a poza kamerami, no weź mu każ, nie wiem, gówno zjeść, <laughs> ale beka. Żeby jego widzowie nie sądzili, że kamerzysta jest tym złym człowiekiem. Śmiesznie, bo tak perfidnie widać, ale niektórzy tego po prostu nie zauważają, nie, nie wiem, jak mózgi niektórych ludzi działają.
Pierwsze zadanie sto złotych, musisz zjeść garść ziemi.
Garść ziemi? <laughs> On... Co jest kurwa? Co jest kurwa?
I pomyślicie, że ja teraz będę się śmiał, że haha, jaki cymbał czy coś takiego, ale nie. Wręcz przeciwnie, wyłączamy ten filmik, nie oglądamy dalej, tym bardziej, że dowiedziałem się czegoś ciekawego, czyli że ta osoba jest niepełnosprawna intelektualnie oraz był wychowany w domu dziecka, więc to jest takie, wiecie, no kurde, do dupy, giga do dupy i giga do dupy mi się na to patrzy, dość, że na kamerzystę jakby wiadomo, że kamerzysta nie ma swoich morałów i tak dalej, ale dziwię mi się patrzy na to, że na przykład taki y, remix My Music to wspiera, lajkuje każdej posty tej dziewczyny y, kamerzysty i tak dalej, no takie dziwne to jest. I dziwnie mi się też na to patrzy, że YouTube na to pozwala. Ja na pewno na to nie pozwolę, więc tego dalej nie będę oglądał. Jest to bardzo przykre. A dla dzieci, które to obejrzą, na pewno super przykład, żeby potem poniżać ludzi, którzy są y, pod nimi, jakby, no nie wiem, intelektualnie, majątkowo, czy coś takiego, że o, dam ci stówę, zjedz ziemię, <laughs> haha, jak u kamerzysty. Ale beka! <laughs> Tragedia, naprawdę tragedia, ale y, jakby zostawmy to wszystko na pozytywnym, y, jak to powiem, akcencie, y, czyli miłego dnia ci życzę, widzu, baw się dobrze i nie bądź takim cymbałem bez morałów jak kamerzysta. Do widzenia.